Młynek, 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 młynek. Dosyć! Już wystarczy. Enough! Witajcie w kolejnym odcinku. Szczerze powiedziawszy, nie za bardzo...
Dla pracy są całe dzionki, a wieczory dla mojej żonki.
Dobrze, dobrze, fajnie, że na twoje żonki. Nie za bardzo chciałem nagrywać ten film, ale dostaję masę komentarzy pod wszystkimi poradnikami. Po prostu mam wrażenie, że zaraz zacznę się zachowywać po prostu jak ten Pepe the Frog.
Ale znacie kogo, kto by o naszych winach nie słyszał?
Po prostu włożę sobie palce pod powieki i zacznę rozciągać, po prostu coś mnie zaraz trzepnie. Wszyscy się pytają, jak zrobić młynek. Szczerze wam powiem, że ja to naprawdę jestem pod wrażeniem kreatywności niektórych ludzi, bo naprawdę, zamiast sobie wygooglować po prostu, jak zrobić młynek, to niektórzy zaczynają się zastanawiać, czy jakieś teorie spiskowe od teorii, że to zbroja dodaje taki ruch, że można wykonać młynek, aż po to, żeby po prostu, nie wiem, że młynek jest jakiś modem. No, czego tu ludzie nie wymyślą, to ja naprawdę jestem pod wrażeniem. Wszyscy się pytają, jak zrobić młynek. Rozumiem, że to jest po prostu w psychice zakodowane, że łatwiej jest napisać komentarz pod filmem na YouTube i zapytać, niż wygooglować. Ale dobrze, niech będzie. Po pierwsze, musimy mieć miecz, to chyba wiadomo. Albo jakąś inną broń. Po drugie, musimy mieć wydane 20 punktów umiejętności w szermierkę, w drzewo szermierka, tutaj, w tym miejscu. Najlepiej. Zróbcie sobie jak chcecie. Tym niemniej ja zawsze idę w szybkie i silne ciosy i później rozdaję w młynek. I ewentualnie jeszcze rozpłatanie. Trzecia rzecz. Młynek jako umiejętność musi być przeniesiony do któregoś z tych okienek. Dużo ludzi o tym zapomina, co jest dla mnie trochę dziwne. Ale no tak jest i tak się po prostu dzieje. Jest trzecia rzecz i czwarta, ostatnia rzecz. Żeby wykonać młynek, wystarczy po prostu przytrzymać lewy przycisk myszy. Znaczy no, przytrzymać lewy przycisk myszy podczas jakby podczas takiej jakby sekwencji, w której Geralt jest gotowy do ataku. Czyli najlepiej, jeżeli nie jesteście w walce, to najlepiej jest raz wcisnąć przycisk myszy, a później znowu szybko wcisnąć i przytrzymać. Czyli to wygląda mniej więcej tak.
Czujecie?
To wygląda mniej więcej tak.
Jak się młynek sprawdza w walce, to pewnie niektórzy z Was już widzieli na streamach czy na odcinkach. Znaczy na odcinkach pewnie nie. Chociaż... Ale jest to naprawdę bardzo dobra umiejętność. Zwłaszcza dobrze wykorzystana taktycznie, połączona ze znakami i mam nadzieję, że w tym odcinku rozwiałem wszelkie Wasze wątpliwości. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Kto się często myje, ten krócej żyje.